Uszanowanie! Jeśli chcesz wiedzieć, co ciekawego będzie się działo w najbliższy weekend w powiecie wadowickim, to dobrze trafiłeś. Przed Tobą sześć najciekawszych eventowych propozycji. Pierwsza opcja na sobotę to dożynki gminne w miejscowości Sułkowice-Bolęcina, a konkretnie na stadionie L K S Znicz. Gmina Andrychów będzie się bawić trzydziestego sierpnia z okazji Święta Plonów. Oficjalne rozpoczęcie zaplanowano na godzinę piętnastą. Najpierw wystąpi ludowy zespół pieśni i tańca Andrychów, zagra Miejska Orkiestra Dęta Andropol z Andrychowa. A na koniec przez pięć godzin od dziewiętnastej będzie zabawa taneczna z zespołem Songo and Zuza oraz D J-em Waldi. Dodatkowymi atrakcjami będą warsztaty pszczelarskie, strefa animacji dla najmłodszych oraz stoiska gastronomiczne. Drugi pomysł na sobotę nosi nazwę Sobota z Medytacją i będzie miał miejsce w godzinach od jedenastej do dwudziestej trzydzieści przy ulicy Wiązów dwadzieścia pięć w Kleczy Górnej. Najpierw joga na trawie o jedenastej piętnaście. Później wyborna zupka i pyszne słodkości. Następnie około dwunastej trzydzieści startuje piesza wycieczka na Górę Jaroszowicką i o siedemnastej ognisko z medytacją i inspirującą historią. Całe wydarzenie jest w formule zapłać ile uważasz. Można wziąć udział w całym programie, ale można również dołączyć w każdym dogodnym momencie. Trzecia propozycja jest również na sobotę i jest to piknik rodzinny z okazji trzydziestopięciolecia grupy Maspex. Będzie on miał miejsce na stadionie miejskim Skawa Wadowice. Wydarzenie zacznie się o dziewiątej biegiem na osiem kilometrów o nazwie Run Powered by Plush oraz biegiem dla dzieci. O dwunastej z piosenkami Disneya wystąpi Magdalena Wasylik, a wieczorem koncerty dadzą Zalia oraz Lady Pank. Oprócz rzeczy muzycznych będzie dużo atrakcji dla rodzin i dzieci. Wszak to piknik rodzinny. Czwarta opcja jest na niedzielę we Frydrychowicach od godziny szesnastej. Podczas dożynek gminnych odbędą się tam wyścigi traktorów pod nazwą Traktoryja dwa tysiące dwadzieścia pięć. W planach emocjonujący tor z przeszkodami, błotem i ostrymi zakrętami oraz rywalizacja w kilku klasach mocy. Od lekkich capków po potężne tytany. Ponadto mini traktoria dla dzieci, pokazy sprzętu rolniczego i niespodzianki dla całych rodzin oraz strefa gastronomiczna z lokalnymi przysmakami. Wstęp na wydarzenie jest darmowy. Piąta i szósta propozycja to również dożynki gminne, czyli zabawa na świeżym powietrzu z okazji Święta Plonów. Najpierw słów kilka o tych Witanowicach, które rozpoczną się w niedzielę o piętnastej trzydzieści. Tam będzie mocno ludowo-artystycznie, bo wystąpią zespoły z gminy Tomicy o nazwach Wesołe Gosposie z Witanowic, Biesiada z Tomic, Radoczanki, Woźniczanki oraz Orkiestra Dęta z Zygodowic. Zabawę zakończy zespół muzyczny Rajda Band. Ale zanim to nastąpi, będzie można odwiedzić obozowisko rycerskie, dożynkową strefę kreatywności dla dzieci oraz bajkowe dmuchane miasteczko. Gdyby komuś było mało, to będzie jeszcze strefa V R Oraz zakątek dobrego smaku z napojami i przekąskami. Z kolei dożynki w Stryszowie odbędą się na terenie klubu L K S Chełm. Część oficjalna zacznie się poczęstunkiem chlebem dożynkowym i przemówieniami o szesnastej. Kolejno koncert da Orkiestra Dęta z O S P w Łękawicy oraz zespół Słowianki Słowiańska Krew. Podczas wydarzenia odbędzie się festiwal pieroga wyjątkowego z konkursem Kluski, kluseczki i pierogi najlepsze. A dla dzieci dmuchane zamki, piana party i bajkowa wioska. To już wszystkie propozycje. W opisie znajdziesz linki do konkretnych wydarzeń, o których tu mówiłem. Jeśli Ci mało, to zapraszam na facebookową grupę Będzie się działo Wadowice Andrychów Kalwaria, gdzie znajdziesz dużo więcej pomysłów na spędzenie wolnego czasu. Dzięki za Twoją uwagę i do miłego!